Tak często nie kończymy. Tak często zadowalamy się drobnostkami. I właśnie o tym, moi kochani, będzie dzisiejszy odcinek, także krótka czołóweczka i zaczynamy. Dzień dobry, dzień dobry, moi kochani, w ten sobotni już poranek. Troszeczkę remoncik tam widzę będzie przeszkadzał, ale co? Nie przerywamy naszej serii. Punktualnie o godzinie 5 zaczynamy poranki. Bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję. Jest Was już ponad 1000 osób. Ponad 1000 osób subskrybuje. A wiecie, co jest najciekawszego? Że tak wiele osób tak regularnie już odwiedza poranki motywacyjne i nie tylko, bo inne filmy również się znajdują na kanale. Także ja Wam z całego serduszka dziękuję. Co? Zaczynamy. Zaczynamy od cytatu. Posłuchajcie. Co zacząłeś, trzeba skończyć. Moi drodzy, tak bardzo dużo rzeczy zaczynamy, po prostu nie kończymy. Bo nam się nie chce, bo okazuje się, że jest coś ważniejszego, bo szukamy wymówek, żeby tego nie zrobić. Mam tu na myśli jakieś studia, kursy, marzenia, obowiązki w pracy. Wychodzimy z założenia, że jakoś to będzie. No przecież się uda. No dobrze, zrobiliśmy tam 70%, ale zrobiliśmy. Nie mogą nam powiedzieć, że nie zrobiliśmy. Ale czy, moi drodzy, o to właśnie chodzi? Czy chodzi o to, żeby coś tylko i wyłącznie zrobić, czy zrobić to tak, żeby było dobrze, żeby mieć satysfakcję, żeby czerpać z tego korzyści? Tak często, moi drodzy, zapominamy po prostu o tym. Zapominamy, że nasza niedokładność to nasza strata. To nie jest tak, moi drodzy, że jeżeli coś będziemy robić na pół gwizdka, To będziemy czerpać całymi garściami wszystko, co moglibyśmy osiągnąć, realizując coś od dechy do dechy, jak to się mówi, od A do Z. Tak nie jest, moi drodzy. Oczywiście, jeżeli macie w celach zawodowych odwiedzanie klientów, no to oczywiście możecie wypełnić CRM, teoretycznie będzie wszystko wyglądało, ale wytracicie. Wytracicie możliwość na sprzedaż, wytracicie na realizację swojego celu. I czy o to chodzi, moi drodzy? Zadowalacie się tym? Czy pomyśleliście, że nawet jeżeli macie jakieś tam ograniczenia finansowe, których oczywiście nie powinno być w takich sytuacjach, to rujnujecie swoją opinię. Pozostawiacie o sobie zdanie, że nie robicie czegoś dokładnie, że się nie angażujecie. Wiecie co, moi drodzy? To jest najgorsze. To jest najgorsze, że tak wielu ludzi nie myśli tak perspektywicznie. Nie myśli perspektywicznie, wychodzi z założenia, że w tym momencie bardzo łatwo zmienić pracę. Bardzo łatwo zmienić związek partnera, partnerkę. Bardzo łatwo się przeprowadzić, coś nowego wybudować, kupić nowy samochód. To po co o niego dbać? Ale to nasze bezpieczeństwo, komfort psychiczny to jest coś, co jest bezcennego. I sami, moi drodzy, wszyscy, którzy macie takie słabości, bo wszyscy mamy takie słabości, ale wszyscy, którzy nie walczą z tymi słabościami, którzy się im poddają, robią największą krzywdę sobie. Przemyślcie, moi kochani, w ten sobot, to co wam powiedziałem w ten sobotni poranek. Życzę wam udanego weekendu. Widzimy się jutro punktualnie o godzinie 5. Mam nadzieję, że to wiercenie za mocno nam tutaj w nagraniu nie będzie przeszkadzało. I co? Odpocznijcie, zrelaksujcie się i przemyślcie, co wam dzisiaj powiedziałem. Trzymajcie się. Do zobaczenia jutro punktualnie o godzinie 5 w porankach motywacyjnych. Cześć!